Okej, poszedł spać i zaraz wstał, nie wiem, o co chodzi. Przyszedł popatrzeć. On naprawdę przyszedł popatrzeć, co to ma być? Czy ty to widzisz? Co tu się dzieje? Co on robi? Hejka moi kochani trupiarze, witam wszystkich w eksperymencie simowym! Już Wam tłumaczę, o co chodzi, a tutaj przedstawiam Wam naszych bohaterów, o których opowiem za chwilkę. I dom, w którym akcja będzie się działa, wystąpił już w dwóch odcinkach. Jak coś jest do pobrania naszej grupie trupiarzy, zapraszam. A tymczasem przechodząc do tematu naszego odcinku, mamy tutaj naszą Ale, która jest prawdziwą damą. Potem mamy e, naszą Alicję, która jest, e, słuchajcie, e, niezłym ziółkiem, taka trochę mroczna. E, dalej mamy Mele, która jest po prostu bardzo miłą dziewczyną, taką słodką, przyjazną i tak dalej. Mamy naszą Alisę, która jest materialistką i możecie ją ocenić po prostu po wyglądzie. I kolejny jest Lukiniu, który jest, słuchajcie, typowym romantykiem. Mamy jeszcze Osmolina, który przypomina mi trochę Edwarda z Zmierzchu, jak wam też go przypomina, to dajcie mi znać w komentarzu. No i na końcu jest Kizi. Kizi to jest taki typowy sportowiec. Co łączy tych simów, słuchajcie? Tych simów łączy jedna cecha, a mianowicie to, że mają aspiracje o romantyzmie, chcą się zakochać, chcą, słuchajcie, stworzyć rodzinę, wszyscy są romantykami, zazdrośni są, po prostu mają takie cechy, które w połączeniu z romantycznym nastrojem mogą być wybuchowe. Bo właśnie o to tutaj chodzi, słuchajcie. W tym odcinku będziemy po prostu e, stwarzali bardzo romantyczny nastrój dla naszych simów. Nastrój, który zdecydowanie będzie sprzyjał flirtowaniu, różnym takim związkom i nie tylko. E, I będziemy patrzyli, co dalej będzie się, słuchajcie, e, tutaj wydarzało, co, co, z czego będziemy świadkiem, czy pojawią się jakieś romanse, czy pojawią się jakieś kłótnie między nimi, jak to w ogóle wpłynie na simów, czy będą sami tworzyli różne związki. Jak możecie zobaczyć, simowie wszyscy, kompletnie wszyscy są w romantycznym nastroju, ale chyba po prostu ze sobą rozmawiają. E, zaprzyjaźniają się przede wszystkim ze sobą. Nie wszystkie pokoje mają podwójne łóżka, ale mamy za to trzy takie pokoje, słuchajcie, z podwójnymi łóżkami. Jakby coś miało się dziać, to tutaj jest na to miejsce. Dobra, jak na razie to wszystko jest w porządku. Co tu się pojawiło? Aha, przegrzanie. Widzę, że Mela sobie tańczy. Gdzie ty idziesz? Idziesz do toalety. Aha, tutaj w ogóle w tej toalecie jest yy, nasza Alicja i wygląda to po prostu w ten sposób, że sobie rozmawiają. No spoko, słuchajcie. Yy, powoli po prostu widzę, że... O nie! Róża! Jest róża!
Okej, słuchajcie. Co tu się dzieje? Porozmawiaj z Simką o imieniu Ala. Całuję jej dłonie. Ej, chyba nam się szykuje tutaj pierwszy romans i jestem naprawdę bardzo zaskoczona. I porozmawiaj z Simką. Słuchajcie, nie ma bezpośrednio jakiegoś y, polecenia, że na przykład całuję jej dłonie, podrywam ją czy coś, tylko po prostu jest to w formie rozmowy. Okej, co tu się dzieje dalej? O kurczę, widzę, że tutaj też się coś zadziało. Y, Okej, nasza Alisa zdecydowanie uderza do Osmina, bo mają tutaj już y, y, początek flirtowania, czy, co wcześniej nie miało miejsca. <gasps> Co to ma znaczyć? Słuchajcie, Lukiniu flirtował z Kizim. Zobaczcie, pojawiła się... Okej. O, przytulają się do siebie. Ej, naprawdę, ja nie wiedziałam, że to będzie się aż tak działo, słuchajcie, że w takim dużym tempie będzie się to działo. Kolejne przytulaski, normalnie dom pełen miłości. Cieszę się, że się tak dzieje. Yy, Okej, tutaj widzę, że... O, dobra, z tyłu też się coś dzieje. Ogólnie to każdy sobie teoretycznie yy, szuka partnera oprócz Lukiego, który zdecydowanie woli kanapkę. Słuchajcie, jeden, jedyny problem jest taki, że trzeba między nimi wykonać pierwszy pocałunek, ponieważ Simowie nigdy sami nie zrobią pierwszego pocałunku, więc ja tutaj zaznaczyłam już yy, Melce, żeby pocałowała Kiziego po raz pierwszy, a potem to będzie się samo toczyło dalej, yy, bo wiecie co, mo- możemy wbić, nie wiem czemu oni poszli do łazienki się pocałować i jeszcze w dodatku przy e, sikającej Alisie i to jest jeszcze jej wróg. Co to ma znaczyć? Ona jeszcze nie wie. Ona jeszcze nie wie. Dziewczyny się tu przytulają. E, właściwie będzie pierwszy pocałunek, a tam z tyłu sobie e, poszedł nasz e, sim spać. Okej, poszedł spać i zaraz wstał, nie wiem o co chodzi. Przyszedł popatrzeć. On naprawdę przyszedł popatrzeć, co to ma być? Czy ty to widzisz? Co tu się dzieje? Co on robi? Czekajcie, o co chodzi? Gdzie on jest? Zobacz, co się dzieje. O nie! Jaki zboczeniec! Jeszcze robi tak, nie? Że dziewczyny się całują. Każdy ma prawo do miłości. Nie wierzę w to. Stoi dosłownie przed nią, się na nią gapi z tym głupim uśmiechem na twarzy. To jest chore. No dobra, słuchajcie. Dzień, pierwszy dzień dobiega końca. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym eksperymentem, ponieważ bardzo dużo się działo i teraz wygląda to mniej więcej w ten sposób, że E, nasza Ala ma romans z Alicją. E, dalej mamy naszą Alicję, która ma romans oczywiście z Alą. Kizi ma e, mały romans z Melą. E, Lukiniu nie ma romansu z nikim, chociaż flirtował z Kizim. Nie pytajcie mnie, o co chodzi. Osmolin ma mały romans z Alisą, ale nie jest to jakieś zaawansowane. E, I sam Kizi e, ma romans i z Lukiniu, i z Melą. <laughs> Także wygląda to w ten sposób. O, widzę, że ktoś jeszcze nie śpi. Nie wiem, dlaczego ty nie śpisz. Aha, bo jesteś głodna. No dobra, zjedz sobie te płatki i idź spać. E, słuchajcie, pierwszy dzień kończy się tym, że każdy śpi sam. Dobra, słuchajcie, jest ranek, robimy teraz sobie śniadanie i e, postaramy się, żeby wszyscy simowie pojawili się na śniadaniu i zobaczymy, co się będzie działo. Słuchajcie, budzimy ich, bo teoretycznie to wszyscy są e, głodni i wyspani z wyjątkiem Alicji, ale mimo wszystko ją obudzę, bo poszła zbyt późno spać. Dobra, słuchajcie, każdy idzie coś zjeść. Nie rozumiem, dlaczego ty idziesz na e, śniadanie, skoro chce ci się do toalety. Lukiniu, jesteś totalnym nieogarem. Dlaczego ty jesz... Y, aha, bo to jest zepsuta woda, którą pijesz do posiłku. Jesteś naprawdę dla mnie zagadką, y, Lukiniu. O, widzę, że sobą, ze sobą flirtują tutaj. Jak miło. Co to jest? Flirtuj! Okej, Luki, ja nie wiem, czy ty wiesz, co ty... O nie, ja nie wiem, Luki, czy ty wiesz, co ty robisz swoim życiem? Dlaczego ty chcesz flirtować cały czas z, z Kizim? Przecież on jest zajęty. Miłość rośnie w, pośród nas, że cały czas ze sobą y, mają interakcje, które, słuchajcie, okej, tu się dzieje ostro i całkiem nie rozumiem, dlaczego to wzbudza taką sensację yy, i radość wśród, wśród innych simów. Przecież to są po prostu zwykli zakochani simowie. No dobra, sp- spróbujmy zrobić tak i w tym samym czasie będzie się całował nasz Kizi. Zobacz, co się dzieje. To, to jest jakieś bez sensu. Przecież czemu oni się cieszą z tego, że dwie dziewczyny ze sobą yy, tworzą związek? Dwie atrakcyjne dziewczyny przede wszystkim. Przecież to jest dosyć normalne. Przynajmniej dla mnie jest to normalne. Okej, i teraz słuchajcie, zobaczymy. O, pierwszy pocałunek zrobimy i zobaczymy, czy też będzie się, będą się tak cieszyć podczas tego pierwszego pocałunku. Wiecie, co mi się wydaje, że przypadkowo odkryliśmy w ogóle em, tak jakby sensację wśród y, związków jednopłciowych u Simsów. Okej, i nic wielkiego się nie wydarzyło. Okej, wszyscy są po prostu zachwyceni tym, że oni się właśnie całują. To jest dla mnie wielka zagadka. Dlaczego?
O nie, słuchajcie, Matiniu znalazł sobie dziewczynę. Ojejku, widzę, że tutaj się nieźle dzieje. Cały czas jakieś miłosne interakcje między nimi wyskakują. Jak na razie nie robią nic, zobaczymy, czy się coś pojawi za chwilę. Ej, słuchajcie, dzieje się tutaj zdrada, ponieważ tutaj mamy e, naszą Alę, która tańczy, a tutaj, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Właśnie ktoś dostał różę, nie wiem, czy ona mu dała, czy on jej dał. Porozmawiaj. Słuchajcie, oni ze sobą flirtują i to ostro, zobaczcie, co tutaj się dzieje. A zobaczcie, jej dziewczyna jest w salonie. No dobra, wygląda mniej więcej w ten sposób, że oni już ze sobą ostro tutaj flirtują i to e, naprawdę inicjatywa była z ich strony. Najpierw zaprowadził ją tutaj na masaż, a potem po prostu to się tak szybko rozwinęło. Okej, słuchajcie, spróbujmy postarać się z nią o dziecko. Zobaczymy, czy, czy tak jakby to, że ona zajdzie z nim w ciążę, sprawi, że nasza Ala się zorientuje, co tam się w ogóle dzieje. Tutaj, słuchajcie, powstają nam oświadczyny. Yy, uważam, że fajnie będzie po prostu to podkręcić jeszcze bardziej, że oni się zaręczają i tak dalej. Ej, nie wierzę w to, ona się chyba obudziła specjalnie tam z tyłu. Luki News ją zdradza i ona po prostu teraz się obudziła i idzie w tamtą stronę. I jak to się nie skończy, to będzie pierwsza drama w naszym domu. Jest pierwsza drama w naszym domu, zdecydowanie. Ona chyba teraz obczaja, co on robi. Nie, chyba jeszcze nie. Teraz jeszcze patrzę na niego z uśmiechem i nie zdaję sobie sprawy z tego, że przed chwilką e, podrywał naszą Alę. Dobra, zobaczmy jej wyraz twarzy, kiedy to się zmieni, bo prawdopodobnie jeszcze ten flirt trwa. Nie, ona sobie tańczy. Dziwny jest ten trójkąt. Tańczy, co ona chce z nią robić? Porozmawiać. Może jej powie, że on ją podrywał, bo jak widzicie, no to trochę ją poderwał. Może nie jakoś znacząco, ale trochę się mu udało to zrobić. Okej, pierwsza drama, słuchajcie. Ale dlaczego? O nie! Lukiniu! O nie! Lukiniu pozdrywa Kuziego! Oni wszyscy się naprawdę zdradzają. Słuchajcie, w momencie, kiedy ze sobą flirtują, to y, ich partnerzy śpią, bo tutaj cały czas śpi po tym Barabara y, Alicja, a Alisa śpi w ogóle w drugim pokoju, więc y, <laughs> jest naprawdę, słuchajcie, moda na sukces. Każdy z każdym, wszyscy z wszystkimi. O nie, on się zdenerwował. A on z kim kręcił? A z Lukim się zdenerwował na Lukiego.
Co tutaj ma? Furia zazdrości, nawet... O, ho, ho, ho! Tego się nie spodziewałam! Luki, taki niepozorny. Ty i twoja kanapka, ale zrobiłeś tutaj największe zamieszanie jak do tej pory. Dobra, kolejny news dla ciebie. Osoby momentalnie zbliżył się z naszą Alą, nawet bardziej niż z kimkolwiek do tej pory. Chociaż może to jest trochę konkurencyjne z, słuchajcie, naszą Alicją. I są właśnie zaręczeni ze sobą, także y, jest to dosyć skomplikowane. Może po prostu ja to wytłumaczę. Mamy dwa zaręczone, mamy dwie zaręczone pary. Jest to Alicja e, z Kizim. Dalej, e, słuchajcie, mamy dwie, mamy dwie zaręczone pary. Jest to Alisa z Kizim. Potem mamy naszą Alicję, która nadal śpi po tym Barabara. Może czas ją w ogóle obudzić. I ona jest w związku z naszą Alą, bo jest Alicja i Ala. E, I oni są razem, słuchajcie, partnerstwem. I wyobraźcie sobie, że e, właśnie tutaj nastąpiły zaręczyny, a dodatkowo e, będzie miała prawdopodobnie nasza Alicja dziecko z, słuchajcie, nowym narzeczonym jej dziewczyny. Boże, to jest masakryczna moda na sukces. Zobaczymy. Okej, wygląda to mnie... Okej, doszło do tego, że słuchajcie, tam z tyłu na kanapie dzieją się kolejne romanse. Po prostu siedli obok siebie i to zaczęło się dziać. A tutaj sobie, e, słuchajcie, e, nowa narzeczona Ala e, robi dla niego e, tosta z serem, a on tam trochę dalej przytula się z kimś innym. I tak to wygląda, <laughs> słuchajcie, w tym domu. Jak na razie siebie nie zauważyli, a przecież to jest pod jej nosem. Ona sobie po prostu je tosta, a oni tutaj... E... Okej, to jest dosyć, słuchajcie, to jest... O nie, chyba zaraz będzie drama, bo... Nie zauważyła? Nie zauważyła ich. Przecież ona również jest z nim w związku i ona właśnie z nim będzie miała dziecko. O nie, chyba będzie, to będzie chyba koniec. Chociaż nie, co tam się dzieje? Myślałam, że ona idzie tu. Aha, oni się całują, dobra, wszyscy są siebie warci ogólnie. Każdy ma teoretycznie z każdym romans. Gdzie ona teraz idzie? Słuchajcie, nie ma co gotować, zamówimy sobie pizzę. Zamawiacie w Simsach pizzę? Słuchajcie, ja to robię dosyć rzadko. O nie! Co się tam wydarzyło? Słuchajcie, wiecie co jest najlepsze? Że on zauważył zdradę, że to nie jest tak, e, że tą zdradę zauważyła e, właśnie nasza Alicja albo Ala, tylko po prostu on zauważył, że ona się całowała z Alicją i ją spoliczkował i... Dobra, wszyscy będą jedli przy jednym stole. Słuchajcie, to jest dosyć ryzykowne. Z tego względu, że zobaczcie, co tu się, co tu się dzieje. E, Ala ma romans... Y... O nie. O nie!
Właśnie mówiłam, że to będzie ryzykowne i oni się zaczęli całować ze sobą. W końcu narzeczeni, nie? Jaki zdenerwowany! Osmolin, ja rozumiem jeszcze, gdybyś ty był e, ideałem i wzorem do naśladowania, ale ty przecież... O Jezu, ona teraz sobie chyba zdała sprawę, co, co zrobiła. Okej, spadło im dosyć mocno, bo ponad połowę im spadły ich relacje romantyczne, ale przynajmniej nie idzie ją spoliczkować. Czy ja już bym się myliła? I on jest zdziwiony, że ona dostała policzek, jej narzeczony, ale w sumie y, wyszli od stołu, żeby ją wyśmiać, okej, ale w sumie on się nie szczaił jeszcze, dlaczego tak się zdarzyło. Słuchajcie, już wam opowiadam, jak to wygląda. A więc <clears throat> Ala ma związek z trzema simami. E, Alicja ma związek z trzema simami. Mela ma związek z w sumie dwoma, bo jeszcze z Lukim. Może nie tak wielki, ale e, trochę ma. Dalej lecimy. Alisa ma związek z trzema simami, można powiedzieć. Luki New. Luki New was wszystkich zaskoczy. Zobaczcie na to. Luki ma związek z każdym w tym domu. Najmniejszy ma z Melą, bo tylko troszeczkę, ale jednak, okej, to, to, to będzie dosyć e, śmieszne. I tutaj, słuchajcie, kolejna osoba, która ma wiele związków, to jest nasz y, Osomil, który ma związek prawie z każdą dziewczynką, z, dziewczyną z wyjątkiem Meli. No i na sam koniec mamy naszego Kiziego, który e, teoretycznie ma związek z prawie z trzema dziewczynami. I czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu się zadziało coś dziwnego. O, dobra, już jest. Tak myślałam. Z czterema. Oko. Słuchajcie, ja proponuję wziąć dwóch najbardziej zaangażowanych w związki simów. Zro- niech zrobią ze sobą bara-bara i niech reszta simów wparuje wtedy do pokoju i zobaczymy, co się będzie działo. Więc siłą rzeczy jest to nasz Lukiniu i jest to nasz Os- Osmolin i to będzie gay party w tym pokoju, ale tak chciał los. Więc idziemy tutaj. Okej, tu ktoś śpi. <laughs> Mela tu śpi na łóżku. Mela, wstawaj. Jeszcze, jeszcze tego nie, nie doświadczysz. Dobra, wszyscy niech tutaj podejdą. Dobra, słuchajcie, zaczyna się dziać. Okej, mamy dobry widok na to. <laughs> I chyba tu się robi kolejka już do y, bicia po twarzy. Ale zobaczcie, jak szybko skończył. On wie, że on ma przerąbane, bo jeszcze trwa muzyczka. Tamten leży, on od razu wyszedł. Okej. Jest pi- pierwszy wpierdziel. Trochę nam się, słuchajcie, trochę nam się teraz pomieszało.
A ty co taki smutny chodzisz? O, idzie, idzie, ale tylko na razie Luki dostaje w pierdziel. Znowu, znowu się, słuchajcie, upiekło osomo, Osomolinowi. Znowu nikt go nie bije, pomimo tego, że to on tak naprawdę, zobaczcie, jest głównym sprawcą tego wszystkiego. O, czekajcie, chyba będzie druga tura. <laughs> Tak, teraz on będzie dostawał po kolei, dobra. To jest śmieszne, on ten jakiś zdziwiony, nie? No po prostu są najlepsi na świecie ci Simowie. O, ale się zezłościła. Aha, poszli się pocałować ze sobą. Co wszystkich jeszcze bardziej wprowadza w zakłopotanie i problem. To nic. Powiedz mi, czy ty jesteś w ciąży? Okej, słuchajcie, wywołaliśmy poród teraz. Okej, jeszcze mu przewaliła przed porodem. Czekajcie, kupimy na szybko tą kołyskę. Jeszcze do tego, do tej całej dramy dojdzie dziecko, które tak naprawdę, słuchajcie, będzie dzieckiem Osmolina. Okej, dziewczynka, imię. Już, słuchajcie, sprawdzamy imię, wchodzę w ostatni filmik, w komentarze i wybierzemy jeszcze jedną osobę do tego odcinka, która będzie naszym dzieckiem z nieprawego łoża. Okej, Alpatis, Alpati, Alpatis, okej, mamy to. Dobra, ej, słuchajcie, niektórzy płaczą i tańczą, niektórzy po prostu nie ogarniają rzeczywistości, inni są wręcz załamani. Okej. Ja jeszcze przeżywa miłość z nim. Ciekawe, co powiesz na to, że to nie jest twoje dziecko, czy... Okej, standardowe bicie po twarzy. Chyba to, że to nie jest jej dziecko, nie wpływa jakoś specjalnie na to. Co to było? Bez satysfakcji. To barabara było zbyt, nie było zbyt satysfakcjonujące. Potrzebna jest poprawka. No raczej. A słuchajcie, nasz eksperyment tak naprawdę dobiega końca. Wiele się działo, było śmie- wiele śmiesznych akcji. Jak wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, żeby więcej osób zobaczyło ten odcinek. Wpadajcie na naszą grupę trupiarzy mojego Instagrama i zostawcie suba, żeby być na bieżąco z innymi odcinkami. Hejka!
Service given for the postman. Another one that's reeling under orange sky.